Nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak długo miałam kompleks drugiego podbródka. I to wcale nie dlatego, że nie ćwiczyłam, że jadłam za dużo, tylko dlatego, że prowadzę życie jak większość z Was. Czyli laptop lub telefon nisko, głowa w dół i milion spraw na głowie. I nagle hello, kto to? Drugi podbródek witał się pierwszy. I oczywiście też nie miałam czasu siedzieć i masować się godzinami, no bo kto na to ma czas? Naprawdę myślisz, że ja całymi dniami siedzę, głaszczę szyję i swój podbródek? Nie, ja po prostu wplatam kilka rzeczy w dzień. Na przykład jak tylko siadam do komputera, to robię dokładnie to. Schylam głowę, podbródek przysuwam do swojego mostka i czuję, jak szyja się rozciąga. Potem unoszę brodę i lekko wysuwam żuchwę. A na koniec wysuwam język tak, jakbym chciała dotknąć swojego nosa. Trochę mi brakuje. To wygląda dziwnie, ale naprawdę działa i zacieśnia tę strefę. I takie powtórzenia robię za każdym razem, kiedy sobie przypomnę, że za długo na przykład siedzę w złej pozycji. I wtedy od razu mam wrażenie, że nie tylko moje ciało się prostuje, moja twarz, ale ja trochę też. Więc nie musisz mieć dodatkowo dużo czasu, żeby zadbać o siebie na co dzień. Wykorzystaj te mikroprzerwy w pracy. One też zmienią Twoją twarz.